Starting. Wiadomo, nie zabijamy Kamila Ewrona, pozdro.
Let's go, let's go,
Dobra, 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 let's go, let's go, let's go. O, impostor. Dzięki. Widzą. O kurwa, Jester. O kurwa, ale mapa.
Ale mapa, ty.
Jaka mapa?
O kurwa, OG czasy, Jezu, Freeze, jesteś tu?
OG czasy.
O kurwa, mapa.
No, 50% Freeza mam, jak coś.
Dobra, spokojnie. <laughs> Bez kitu. Dobra. Generalnie Jester wygrywa, ja będę wam mówił, co robi każda moja rola. Jester wygrywa, jak będę wygłosowany, czyli muszę strollować tak, żeby odpaść. Nie, nie, prędkości nie mamy za małej. Nie, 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 nie. 1,25. Ty, a gdzie jest reszta, Angela? Okej. O kurwa.
Nie widziałem nikogo.
O
kurwa. Dreamka, w sensie Dreamka ciało leży na lewym reaktorze dolnym.
Uf. O, i wiem, czego nie zrobiłem, impostorów nie zmieniłem.
Dam ci się go napełnia paliwkiem.
No, ja widziałem Angelę. Która, no niestety tutaj coś trochę capiła, ale Angela, możesz powiedzieć, co robiłaś. Mhm.
No, ja byłam na samym dole, robiłam kabelki i szłam do góry i ty miałeś taki dziwny movement, więc zaczęłam cię śledzić po prostu.
Ale co, nie wypierdolimy Rudego, czy co?
Aha!
Nie, nie, bo może być Jesterem.
Nie przekonał.
Nie no, Angela zabija, widziałem na kamerach, pozdro.
Dobra.
No nie ma a z kiedy był frak w ogóle, zacznijmy.
Nie, tam nie ma kamer,
Tam nie ma kamer, North jest killerem,
North jest impostorem albo ma egzę na mnie.
North jest impostorem.
No nie, jakbym był impostorem, to żebyś płakał, że jesteś martwy, pozdro.
Generalnie.
Troja, on mi mówi, że ja teraz na kamerach.
Właśnie chciałem o tym powiedzieć.
Biedny Troj.
Generalnie to wiemy, gdzie jest jeszcze ciało Troja, jest w prawym górnym, tam gdzieś robi meteoryty. I na początku byłem tam ja, Kubox Progress.
Trolik, jaki awatar, Shrimp!
Byłem ja, Kubox, cofnęliśmy się do góry i znaleźliśmy ciało Troja.
Dobra,
Nie wiem, kto był tam jeszcze.
Ważne info, ważne info.
Bo pomijając moje trollowanie, że to Angela była. Nie, cicho siedź, babo. Siedzisz się tam. Jak zapaliło się światło, jak zapaliło... Jezu, nie rycz, jak zapaliło światło...
Nienawidzę.
Nie rycz,
Jester, Angela Jester, Angela Jester, Angela Jester, Angela Jester.
Jezu, granie w grę w tyle osób, ale super.
Jak wyłączyło się światło, to od strony tych kanonów, o których Trollik mówił z tym, z kimś on tam był, wybiegał kreatywny i pobiegł ze mną na dół. On stamtąd wybiegał w momencie, tak 3 sekundy po tym, jak się zapaliło światło.
Mówisz, że ja
Siema, Smu, witam serdecznie, witam.
Mówię, że byłeś tam, pasując na timing i wszystko.
A okej, to nie ja jestem jak coś, ale jak będziecie chcieli mi wygłosować, to powiedzcie, to wam wtedy to udowodnię, że to nie jestem ja, bo mogę to udowodnić.
Dobra, wołtujcie
proszę bardzo. Dobra, wołtujcie do Rudego, nie?
No nie jak we mnie, no.
Ja w Norfa, ja w O kurwa, Norf 3-3, no bo Norf troluje.
Że on troluje. P***jcie się w łeb. Pozdrawiam serdecznie.
Jakby impostor powiedział.
No właśnie, ja to Angelę.
No,
Dokładnie.
O, jest zapisane ile, dobra, to też mi.
O, jeszcze no nie wyłączyłeś, no. Widać ile impostorów.
Dobra, patrzcie to. Pyk. Pyk. I tu niby udaje, że taska robię. Pyk. Aha. Wiecie, będę niby udawał, że niby wszędzie robię taski, ale wszędzie pójdę za szybko. Spokojnie, spokojnie. Okej, okej. Zwierzak. Aha. Broń impostorów? No najlepiej tak, tylko ja nie wiem, kto jest impostorem. Dobra, Norf szuka do dupy.
Ja chcę wiedzieć, co ty zrobiłeś, że ty zniknąłeś nagle.
Norf szuka do dupy.
To jest Angela.
Nie, dobra, Przyszedł kurwa jakiś chłop z chmurką do elektryka i sprawdza
You mad?
Ja mogę wam powiedzieć całą moją trasę.
Diables też jest niewinny.
Poszłam w dół, byłam, mijał mnie Ewron. Przy Ewronie na środku zwierzak poszedł w prawo, poszłam za zwierzakiem.
No jest.
Poszedł w dół na samą dół.
A ja mam takie jedno,
A gdzie jest ciało? Gdzie jest ciało?
Tam był
Trolik jest niewinny i
Wiadomo, kto jest killerem, jest to Norf.
Kreatywnego.
Trolik, czemu stałeś w miejscu tak dziwnie?
Kreatywny nie jest impostorem, bo jest przyjacielem moim.
Bo pobierałem.
Bo stał i się patrzył na mnie, a ja na niego, więc nie mogłem tego killa zrobić.
Na środku pokoju pobierałeś?
Egzekucjoniera ma na McDonalda, prosto.
Dobra, ej,
Lecimy.
Pogadamy
śmieć z Malty mam egzę na mnie, nie wołtujcie mnie, bo Ewron ma egzę na mnie.
Jestem serem.
Ej,
Pozdro, pozdro.
Dobra, to
Po kolei, kurwa! Po kolei!
No to nie słuchajcie Ewrona, bo ma na mnie egzę, bo całą rundę był ze mną.
Dobrze. Angela jest martwa, nie! No to widzicie, no to Norf trollował.
Czyli killerem.
Czyli Norf trollował.
Nie, mówiłem, że trollowałem i że kreatywny zabił prawdopodobnie w tej pierwszej rundzie.
A ja mówiłem, że Angela jest, bo Nawet.
mnie.
<laughs> Miód zwierzaka.
Mam dowody na czacie w Among Usie, patrzcie. Trolik i Diables niewinni, przecinek, Angela impostor, kropka.
No. Okej. Nie, mówię, nie słuchajcie Ewrona z tym wołtowaniem mnie.
A gdzie ciało w ogóle?
Tu,
Możemy gadać tak, że jakby jak jedna osoba się wypowiada, to reszta słucha, a nie
Idź sobie, gram w grę.
Nie by było, no.
Nawzajem.
To jest spotkanie jakieś urzędowe?
A kim byłaś, powiedz mi?
Że jest kurwa dzicz. To jest mówcą. Tylko nikt nie zja na środku jeszcze.
Kto był serem? Kto był serem?
Zabił Norf!
A kto był serem?
Ja bym go wyjebał, bo wtedy będzie przynajmniej...
Masz na czole.
Dobra, ser! Kto jest serem?
Jak trzeba będzie, to ja mogę udowodnić, że nie jestem serem.
Kto jest serem? Dobra.
Trolik, czemu stałeś w środku tuby, kurwa, robiąc niby taska?
O, i to są pytania.
No bo tam też łapie task, możesz tam stać, nie musisz stać w środku w pomieszczeniu, tylko na korytarzu, żeby w razie czego ktoś znalazł szybciej ciało, a nie musiał wchodzić do środku do pokoju.
Czyli abuser się znalazł.
Poza tym pilnował mnie cały czas Kubox.
No tak.
A Diables poza tym, że jest rudy, to co? <laughs>
No to jest niewinny, ale to nic.
No ale Diables zawołtował ciało Kenona i... Dobra,
Ja Diablesa widziałem, jak ganiał Angela ogólnie, a
Ja Norfa.
Przestań mnie wyrzucać za wołtowanie kreatywnego, tym Morwinie.
może...
Kreatywny czy no?
Norfie.
A przepraszam bardzo, martwi nie mają głosu? No właśnie. Ktoś jest serem. Nie pytajcie, skąd wiem.
O, czyli...
Będzie Angela.
O, czyli Angela, no właśnie.
Nerw traduje,
Oskarżałem Norfa, a on dla Beki naprawdę wygłosował impostora i teraz moja technika nie sprawdza się, bo on faktycznie miał rację. I co teraz? Nie wiadomo. <laughs> Muszę chodzić za... Ale Norf myśli, że jestem egzekucjonierem, no nie. Kurwa. No ty i ty się... I ty... Ruda mnie zabija, ruda
Zebraliśmy się
Ruda I Diables nie żyje, bo...
Jest niewinny. Jest niewinny.
I nie widzę rank, o nie.
Ej, dobra, to jest ciekawe, Ewron biegł za mną.
Ej, dobra, i to też trzeba naprawić.
Nie, dobra, kreatywny jest killerem na pewno.
Nie, kreatywny nie jest.
Dobra,
Kreatywny nie jest. I Trolik też nie jest. I Diables też nie był.
Poczekaj, Kubox.
Ja jestem a on jest majorem.
Revealuję się, jestem majorem, nie jestem killerem. Norf mnie oskarża, że jestem killerem. Kubox i Progress jest clear. Zatem,
Ale by była beka jak
jedyne dwie osoby podejrzane to Trolik i Norf,
Ej, to jest killerem.
I teraz ja dorzucam jedną rzecz do tej rozmowy.
Poczekajcie.
Poczekaj, Kubox.
Norfa trzeba
Co u was, widzowie?
Tego, że zlikowałem, że jestem majorem.
Ja chciałem na kreatywnego, dlatego bo ja mu dałem shielda na samym początku i nawet raz mi nie migło przez ten cały czas.
Ale tu jest dym.
I ja stwierdziłem, że on musi być killerem, bo jeżeli przez trzy rundy nikt go nie chciał zabić, no to jakby, no to on musi Ale
Najprawdopodobniej tak samo nikt nie chciał zabić Kuboksa, bo też nie mignęła, nadal jest w grze, więc chyba nikt go nie chciał
No tak.
Ale jak miał mignąć Kubox, jak ja tobie dałem tarczę?
zabić. No znaczy tak, ale chodzi o to, że najprawdopodobniej nikt nie chciał zabić Kuboksa, bo żyje nadal, tak? Więc nikt go nie chciał zabić.
No tak, Tak,
I Trolika też pewnie nikt nie chciał zabić, bo nadal żyje.
Progres jest drugi.
I Progresa też.
Nawet raz nikt cię dotknąć nie próbował.
No ja próbowałem.
Generalnie kreatywny, ty zwołtowałeś już wszystkie swoje głosy, czy nie? Bo to jest ważne.
A nie, jeszcze wszystkie nie.
No to nie ma sensu, żebyś tego robił. W razie czego jak nie trafimy, to po prostu w następnej rundzie będziesz miał przewagę.
Widzę. O, sorry.
W następnej rundzie będziesz miał przewagę, będziesz miał więcej głosów. A teraz po prostu podejmiemy
Ja
Że mogą go No.
razem.
Ja nie wiem, czy ja to
Widzowie, martwe życie, 07.
Ale czemu nagle
Progres nic nie powiedział od początku gry.
Albo ja, albo Trolik. No to
Progres nic nie powiedział od początku gry.
Pytanie, czy ja mam postać z czy jest niezbugowana.
Klasik.
Nie no, zginęło tyle osób, więc na pewno Kubox, moim zdaniem na pewno Kubox i Progres nie zabili.
Bo mam sera.
Chciałbym rzucić temat jeden, Ja bym rzucił temat jeszcze jeden, że tam pewnie dlatego był double kill, bo Ewrona ktoś chciał jako sheriff i że to mógł
Moim zdaniem Progres, no.
Poza tym to jest ogólnie moim zdaniem że Norf ma shielda mi dał, bo ewron mówił...
Progres nic nie mówi, czajcie? On nic nie mówi.
Dwukrotnie ewron powiedział, że kreatywny jest kolegą i że on nie zginie, czy coś takiego, więc zasugerował, że to on jest tym medykiem. Więc ty jakby wykorzystujesz...
I Norf
Ja ci tarczę dałem.
Ja
Ja na progresa tak.
No
A Norf też poleciał, także teraz wygłosuję.
On czeka, aż gra się sama zagra.
Progres. XD.
Fantomem jestem, ja muszę zrobić questy, widzowie.
Czemu w ogóle pokazuję, ile jest impostorów left?
Bo nie ustawiłem przypadkiem, przepraszam cię bardzo. O ku... No nie, no.
Ja wiem, kto jest!
Który mamy rok? Który mamy rok, żeby naciskać guzik?
Byłeś niewinny przez całą rundę. Dlatego masz prawo do jednego przycisku.
To prawda. Nie mogłem nic więcej zrobić.
Tylko muszę 9 tasków muszę zrobić.
jest to Progres, no.
No z jakiej racji?
No z takiej, że Kubox praktycznie nie miał kiedy zabić, bo trzyma się
Ta, umarli widzą rolę i mapa.
Rolę,
Dobra.
Jestem detektywem, nie jestem Sirem.
Już wiem, co trzeba ustawić.
Ma taką rolę, że prześwietla jak Sir i to jest dziwne. No ale jestem detektywem. Mnie. Dzięki.
No to ja bym kiknął Progresa jednak, nie? Skoro trolik i ten.
No tak, bo ja prześwietliłem trolika.
Bo dwóch impostorów na pewno nie ma, a...
Diablesa prześwietliłem, Angelę, a Angela była czerwona.
Maybe you walk away, maybe you realize.
Kuboksik.
Ajajaj.